I porządek wersalski, ostateczny cios porządkowi wersalskiemu został zadany 23 sierpnia 1939 roku, kiedy to nastąpiło podpisanie, w Moskwie nastąpiło podpisanie porozumienia o współdziałaniu politycznym, o podziale stref wpływów w Europie, zwanego potem potocznie do dzisiejszego dnia jako Pakt Ribbentrop-Mołotow. Dlaczego mówię, że 23 sierpnia został zadany ostateczny cios porządkowi wersalskiemu? A wybitny przywódca socjalistyczny, kanclerz Rzeszy Niemieckiej Adolf Hitler i wcześniej uzyskiwał pewne zmiany terytorialne, ale za każdym razem odbywało się to za cokolwiek wymuszoną, no niemniej jednak aprobatą dwóch gwarantów porządku wersalskiego, mianowicie Wielkiej Brytanii i Francji. Natomiast pakt Ribbentrop-Mołotow oznaczał, że Niemcy i Rosja sowiecka dzielą Europę nie tylko bez konsultowania Wielkiej Brytanii i Francji, ale w ogóle w tajemnicy przed nimi. I wytworzyło to pewną sytuację krytyczną. Wielka Brytania i Francja miały do wyboru dwa sposoby postępowania. Albo bronić swojego mocarstwowego statusu siłą, albo pogodzić się z jego utratą. Wybrały obronę swojego mocarstwowego statusu siłą, tym bardziej, że Polska zgłosiła się jako pierwszy ochotnik do obrony tego statusu Wielkiej Brytanii i Francji. Przypominam o tym dlatego, że do dzisiejszego dnia pokutuje w Polsce, w powszechnej świadomości przekonanie, że Wielka Brytania i Francja broniły niepodległości Polski w 1939 roku. Otóż odwrotnie. Polska, ryzykując wszystko, samo swoje istnienie, zdecydowała się bronić mocarstwowego statusu Francji i Wielkiej Brytanii w Europie. I to z tego sobie trzeba zdawać sprawę, bo inaczej nie zrozumiemy sensu tego, co się później stało i co się teraz dzieje, prawda? Właśnie dlatego to tło historyczne Państwu pozwalam sobie przedstawić. Druga wojna światowa zakończyła się klęską Niemiec i likwidacją państwa niemieckiego. Stało się tak w wyniku ustalenia nowego porządku politycznego w Europie, mianowicie porządku jałtańskiego.
W lutym 1945 roku w Jałcie został sporządzony, został uzgodniony ten porządek, ustalony ten porządek między trzema kontrahentami, to znaczy Stalinem, Rooseveltem i Churchillem. I porządek jałtański był ufundowany znowu na założeniu równowagi sił w Europie Środkowej, ale była to równowaga już nie między mocarstwami europejskimi, ale między mocarstwem euroazjatyckim, mianowicie Związkiem Sowieckim, i Stanami Zjednoczonymi, mocarstwem z innej półkuli, ze swoimi satelitami. Porządek to założenie równowagi sił okazało się dosyć trwałe, ono zostało wzmocnione dodatkowo równowagą strachu, ponieważ obydwa wielkie mocarstwa, które w tej równowadze w Europie pozostawały, mianowicie Związek Sowiecki i Stany Zjednoczone, były i są nadal mocarstwami nuklearnymi, wyposażonymi w potencjał gwarantujący wielokrotne wzajemne zniszczenie. No i to działa mitygująco na wszelkie takie próby gwałtownej zmiany równowagi sił. Ta równowaga przetrwała, podobnie jak w przypadku porządku wiedeńskiego, około 50 lat. I na przełomie lat 80. i 90. ta równowaga zaczęła się załamywać. Między innymi dlatego, że Związek Radziecki zaczął pogrążać się znowu w zapaści. I znowu, podobnie jak w 1918 roku, znowu w Europie Środkowej powstała próżnia, rodzaj próżni politycznej i państwa tego regionu, nauczone doświadczeniem kruchości porządku wersalskiego, postanowiły tym razem wziąć sprawy w swoje ręce. Na tyle, na ile to było możliwe oczywiście w ich wykonaniu. I w 1988 roku na spotkaniu w Budapeszcie cztery państwa środkowoeuropejskie podpisały porozumienie o współdziałaniu politycznym, zwane Inicjatywą Adriatycką, a potocznie kwadragonale od czworga sygnatariuszy. Kwadragonale, do tego kwadragonale, do tego porozumienia wkrótce przystąpiła Czechosłowacja jeszcze wtedy jako jedno państwo i stąd pojawiło się pentagonale od piątki sygnatariuszy, wreszcie i Polska jako uczestnik szósty i to było heksagonale. Intencją tego porozumienia było wykorzystanie momentu, że pojawiła się znowu polityczna próżnia w środkowej Europie, żeby tę próżnię zagospodarować właśnie własnymi siłami i stworzyć własnymi siłami gwarancję niepodległości dla państw tego regionu.
Pomysłodawcy heksagonale liczyli na to właśnie, że to jest niepowtarzalny moment dziejowy, ponieważ Rosja ponownie pogrąża się w zamęcie i nie będzie w stanie storpedować tych wysiłków. Niemcy wprawdzie nie pogrążają się w zamęcie, bo właśnie wchłaniają sowiecką strefę okupacyjną w NRD, ale są skrępowane powiązaniami europejskimi i z uwagi na te powiązania też nie będą w stanie być może storpedować tych wysiłków państw regionu środkowoeuropejskiego. O ile w przypadku Rosji okazało się trafne, ta diagnoza okazała się trafna, to w przypadku Niemiec okazała się całkowicie chybiona. Całkowicie chybiona. Niemcy, mimo skrępowania powiązaniami europejskimi, zachowały tyle możliwości swobodnego działania, że w jednej chwili ten wysiłek pomysłodawców heksagonale zniweczyły, a zniweczyły go niemiecki kanclerz Kohl zniweczył go w sposób bardzo podobny do tego, w jaki 50 lat wcześniej zniweczył go niemiecki kanclerz Adolf Hitler. Mianowicie Niemcy zachęciły Słowenię i Chorwację do proklamowania niepodległości. Jako pierwsze państwo na świecie natychmiast uznały niepodległość tych państw. Proklamowanie niepodległości przez Słowenię i Chorwację zapoczątkowało krwawą wojnę o granice, bo jak powstaje nowe państwo, czy odrywa się nowe państwo od innego, no to pierwsza kwestia, jaka się pojawia, jakie są granice, prawda? I ta krwawa wojna o granice wysadziła w powietrze Jugosławię, która miała być bałkańskim filarem heksagonale, a inne państwa sygnatariusze tego porozumienia, kiedy zobaczyły, czym grozi politykowanie za plecami Niemiec i wbrew interesom niemieckim, natychmiast z tej inicjatywy się wycofały i w tej chwili to już jest tylko historyczne wspomnienie. W rezultacie tych wszystkich wydarzeń próżnię polityczną w Europie Środkowej zaczęły wypełniać Niemcy przy pomocy rozszerzania na wschód Unii Europejskiej.